Cześć! Pomiędzy 3 a 6 lipca spotkamy się po raz trzeci w Zakopanem, żeby posprzątać nasze ukochane góry w ramach akcji Czyste Tatry. Już teraz rozpoczęła się rejestracja, także zapraszamy Was wszystkich na stronę czystetatry.pl. Dziś pokażemy Wam, jak zarejestrować się na akcję Czyste Tatry. W przeglądarkę wpisujemy adres czystetatry.pl i udajemy się do zakładki Rejestracja. Tutaj czeka na nas formularz, w którym musimy wpisać wszystkie swoje dane. Przypominamy, że osoby niepełnoletnie będą proszone o wypełnienie specjalnego formularza przez rodziców i dostarczenie go na akcję. Wpisujemy imię, nazwisko, telefon kontaktowy, e-mail, na który otrzymacie potwierdzenie waszej rejestracji oraz PESEL potwierdzający wasz wiek. Następnie wybieracie szlak, na którym będziecie chcieli zbierać śmieci i po zapoznaniu się z regulaminami zaznaczacie wszystkie okienka. Wybieramy zapisz i w tej chwili jesteście już zarejestrowani na akcję Czyste Tatry. Musicie tylko poczekać na formularz, na potwierdzenie mailowe. Zapraszamy. Widzimy się jak zawsze na Równi Krupowej.